Siemanko, siemanko, z tej strony misterdga i jest ze mną.
LiederekPL i dzisiaj nagramy nową serię, czyli Minecraft Parkour, która będzie pojawiała się na kanale misterdga, bo mi się nie chce.
Spoko. I P serwera będziecie mieli w opisie. A odcinki będą pojawiały się...
Przecież I P tego serwera jest tajne, nie możemy go ujawniać.
Możemy, możemy. Na którym jesteś?
dwadzieścia dziewięć chyba.
Jaki cheater. Dobra, to pójdziemy. Yy... Będą się pojawiać co dwa, może trzy dni. To już zależy, jak liderkowi będzie pasowało.
Ja widzę wszystkie parkury! E!
To masz błąd tekstury chyba.
Nie, nie chodzi o to, widzę, bo to są, bo są szyby. To co ile...
I w tej, w tej serii będziemy z liderkiem się ścigać w parkurach.
Mi nic a propos tego nie wiadomo, ale okej.
Ustalaliśmy to, debilu.
Okay.
O, przeszedłem, super. Ale dzisiaj jeszcze się nie ścigamy, bo jest to tak, no właśnie, żeby liderek pokazał swoje umiejętności.
To dzisiaj taki test jest.
Gdzie jesteś? O, widzę cię.
Ninjago. Widzisz mnie?
No. Widziałem cię.
Chcesz być jak Ninjago? Nie! Już byłem na samej górze!
Super. No znowu mam tego laga.
Pokaż na wideo, ile masz F P S-ów.
Yy, trzynaście.
Oje, a ja? No sześćdziesiąt siedem.
Tak, tylko że to ja nagrywam. Ale za niedługo będzie nowy komfort, wiesz.
Prawda? Oje, ja też sobie sobie powinienem kupić. Tak jak, tak jak to mówią nasi koledzy, lepszy od Brema.
I teraz już widzę tysiące komentarzy. Yy, tak, reklamujecie Brema. Ile wam zapłaci?
Gdzie jesteś? Haha, spadłeś.
Nie, ja cały czas lecę. Teraz spadłem.
Po co w ogóle jest pochodnia?
Żeby sobie ją postawić.
Czekaj. Pochodnia. O, postawiłem. Nie, nie postawiłem.
To jeżeli mamy ciemne parkury, to postawiamy.
Aha, spadłem. Myślałem, że to coś daje, że tysiąc expa gratis. Ja spadłem.
Na moim kanale, jak wiecie, czy nie wiecie, będzie pokazywała się seria z Limbo, z League of Legends i myślę jeszcze nad y, kręceniem G T A cztery i Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście.
Mm, też z tej serii z Need for Speeda będę nagrywał.
Nie. Naprawdę?
Tak.
Ojej.
Tylko grałem sobie przed nagraniem kilka razy i teraz nie wiem, jak zrestartować grę. Więc jeżeli ktoś wie, to bardzo bym prosił o komentarze z podpowiedzią.
O, to jak, jak nagramy, to, to skomentuję ci.
A wiesz, jak to zrestartować?
Tak.
Jak?
Wyślę... Później po filmiku ci to powiem. Bo ty wiesz, to jest takie cheaterstwo małe. Chyba z policja wezwała za hakowanie. Właśnie, jeszcze nie zużyłem mojego klucza C D do multiplayer, będę musiał go ten...
A idź.
Gramy w James Bonda?
Nie chcę.
To wielka. Albo z FIFA trzynaście nagrywajmy.
Dobra, przyszedłem. Tak więc to będzie wszystko na dzisiejszy odcinek.
Ale ja nie skończyłem.
A co mnie to obchodzi? To wszystko na dzisiejszy odcinek. No i cześć.
Siema.